Jestem tak na szybkiego. Zakupiłem dzisiaj listwy przypodłogowe. Są krótkie, bo krótkie, ale były w promocji. To są takie strugane deseczki. Jakiś tam frez mają delikatny u góry. Ja chciałem takie grube lochy mieć przy ścianie, także jest ok, a to efekt będzie taki. Podłoga plus ta listwa. Listwa będzie biała, będzie w połysku, będzie się odróżniać od ściany. I podłoga tutaj właśnie w ten sposób. I tak to, jeżeli przyłożyć tutaj komórę do tego, to tak to będzie wyglądać. Oczywiście tam będzie przylegać do ściany. Będzie odstawać ta listwa, ale to tak ma być. Tutaj też grube takie będą obróbki drzwiowe. Także tak to, tak to się będzie miało, tak będzie wyglądała podłoga z listwami. Fajnie, czysty przypadek, ale fajnie wyszło tutaj, bo te gniazdo antenowe, bo już z natury rzeczy już od samego początku yy, niżej osadzone. Yy, to już było tak na starcie, jak chatę kupiłem. No i nie będzie przeszkadzało, żeby, żeby tam założyć, to akurat będzie gniazdo głośnikowe, antenowe będzie, yy, kabel antenowy będzie przelatywał, przelotka taka jakby będzie, yy, czyli tutaj yy, głównie będą wystawały yy, te, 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 te wyjścia głośnikowe, takie jak w wzmacniaczach, że się naciska i można kabel wyciągnąć. Cztery takie zaciski będą, dwa czarne, dwa czerwone, tak jak w wzmacniaczu. A tutaj reszta wszystko to samo. Podłoga troszeczkę jeszcze niżej pójdzie, bo tam przy ścianie jeszcze jakieś są farfocle, takie z, z wylewki to trzeba będzie oczyścić i, i tak będzie podłoga wyglądała w ten oto sposób. No, także taka decha, tak, takie listwy to tutaj. Na górę, na górę będą listewki, ale już cieńsze. No i to już muszę znaleźć jakieś tam fajne listwy, także tak to jest. I tyle. No, wszystko w temacie, jeżeli chodzi o listwy. Więc materiał podłogowy jest, materiał na drzwi jest, resztę listew tutaj na obróbkę okien i tak dalej to już też, też są. Tylko już wykończenie, wykończenia tutaj o dookoła to też muszę jakoś gdzieś tam znaleźć, no ale to wszystko spokojnie, to będzie wszystko gitarka i tyle.